Dobrze, zanim zaczniemy, to podsumujmy sobie trzy główne zmiany, które mieliśmy w tym roku, które wpłynęły na to, jak na kolejny musimy się przygotować. Zacznijmy od stycznia. Czy ktoś z Was pamięta, jaką mieliśmy rewolucję w styczniu? Okej, Łukasz o tym wspomniał na samym początku. Straciliśmy pracę, czyli ludzie od Google Adsów otrzymali informację od Google'a, tak, jesteście bezrobotni, ogarnęliśmy waszą robotę automatycznie. Powstała kampania Performance Max, można się przekwalifikować, prawda? Drugi temat wyszedł w marcu. W marcu nad-, nadszedł czas, gdzie coś, co odciągaliśmy przez blisko dwa lata, nagle nas dopadło, czyli zostaliśmy zmuszeni przejść na Analyticsa czwartego. Nikt nie chciał, każdy musi, taką mamy sytuację. Numer trzy. Trzecia wielka rewolucja miała miejsce w maju, nie aż tak dawno temu. Natomiast okazało się w maju, że jako marketerzy nie możemy tak po prostu sobie mierzyć ruchu na naszej stronie, nie możemy tak po prostu śledzić naszych użytkowników. Musimy ich spytać o zgodę. Trochę niefortunna sytuacja, bo kiedyś mogliśmy robić co chcemy, teraz musimy spytać, szanowny kliencie, nasz potencjalny, czy chciałbyś być przez nas śledzony, czy też nie. No i niestety, jeśli tego nie zrobimy, no to mamy konsekwencje. Konsekwencje w postaci zbanowania naszych kont Google Adsowych, nieprzyjemna sprawa, i konsekwencje finansowe, tam bodajże do czterech procent obrotu naszej firmy rocznie, trochę bardziej nieprzyjemna sprawa. Więc biorąc pod uwagę te trzy zmiany, które mieliśmy w tym roku, można się zastanowić, jak firmy odpowiadają na te problemy. Czy wszyscy jesteśmy przygotowani, czy już jesteśmy gotowi na pewne wdrożenia. Przeprowadziłem w cudzysłowie pewne badania. Przez cały rok prowadziłem szkolenia, konsultacje, audyty, żeby sprawdzić, jak wygląda obraz branży. Czy my jako marketerzy jesteśmy gotowi na przejście na nową analitykę, no bo Performance Maxy stały się bez naszej wiedzy. Jesteście gotowi na wykres? Jest jeden człowiek, który jest gotowy. Wystarczy. Dobrze, uwaga. Macie tak samo? Zaglądacie do czwórki, niby fajnie, ale jednak wrócimy do starszej wersji. I tak, czwórka ma swoje mankamenty, nie ma tam takich podstawowych rzeczy jak współczynniki konwersji, wszystkie nasze R O A S-y, C P A i tak dalej. Jest to uporczywe, ale trochę nie mamy wyboru. Nie mamy wyboru i mamy tylko siedem miesięcy, także delikatnie musimy trochę przyspieszyć proces wdrażania tego w naszych firmach. Natomiast przejście na czwórkę to jest pół biedy, to jest kwestia nauczenia się nowego interfejsu, nowego podejścia do analityki. Natomiast żeby móc analizować dane w czwórce, musimy spojrzeć na kolejny wykres, czyli na stan wdrożeń technicznych. Zakładam, że wszyscy jesteście przygotowani, prawda? Macie już wszystko poinstalowane u siebie? Nikt nie odkłada tego na ostatnią chwilę?
Tak w ogóle? Ok? No bo znowu, pytając osobę, raczej będzie to wyglądało w ten sposób. To jest obraz e, piątku, dzień przed katastrofą, dzień przed wyłączeniem Analyticsa trzeciego. Więc tak, pamiętajcie o tym, nie jest to rzecz do zrobienia w jeden dzień. Lepiej, żebyście to zrobili już. Tak naprawdę powinniście to zrobić już w lipcu tego roku, żeby mieć więcej tych danych. Dobrze, są zmiany. Wiemy, że się musimy przygotować, z tym bywa różnie, natomiast pomówmy o wyzwaniach. Tak naprawdę co stanowi główny problem w tym naszym świecie analitycznym, na który musimy odpowiedzieć w przyszłym roku? Pierwszy temat, który bardzo mocno nas w tym momencie mm, dotyka, tak to nazwijmy, nazwijmy. Mateusz wspominał przed chwilą, że musimy zmienić podejście, musimy przeskoczyć z R O A S-u na L T V, musimy przeskoczyć z C P A na C A C i tak dalej. I wszystko byłoby świetnie, gdyby nie fakt, że mamy coraz gorsze dane. Im mamy mniej dokładne dane, tym gorzej będzie to wszystko optymalizować. A nawiązuję tu do tego, że nasze fantastyczne ciasteczka są coraz częściej kasowane przez przeglądarki, więc mierzenie na przykład wartości L T V będzie wybitne, wybitnie trudne, jeżeli nasi użytkownicy, którzy przychodzą na naszą stronę na przykład przez Safari, te ciasteczka mają kasowane po siedmiu dniach. No to ciężko będzie cokolwiek policzyć, a tak naprawdę nie dojdziemy nawet do drugiej transakcji w tym przypadku. Drugi problem, o tym już rozmawialiśmy, to są te zgody. Siłą rzeczy, jeśli ktoś się nie zgadza na ciasteczka, to trochę mamy dziurę w danych, co też powoduje braki w danych. Braki w danych powodują z kolei problem z optymalizacją, więc nasze koło się coraz bardziej napędza. I tu jasne, możemy się pocieszyć, że na podstawie testów osiemdziesiąt procent osób zgadza się na ciasteczka. No i świetnie, ale jak popatrzymy na to pod drugim kątem, to mamy dziurę w danych dwudziestoprocentową i tu jest mniej świetnie. I na ten problem też będziemy musieli odpowiedzieć i jakoś temu zaradzić. Trzeci problem to fakt, że jeżeli nie mamy danych, a nasze kampanie robią się coraz bardziej automatyczne, to mamy trochę przerąbane, bo jeżeli one nie mają danych, a się automatyzują na ich podstawie albo przynajmniej na ich części, to jak się domyślacie, efekty działań naszych jako marketerów będą coraz gorsze, albo raczej można powiedzieć, że nawet uzależnione od przypadku. Można byłoby to podsumować w taki sposób, że jeżeli idziemy w pełną automatyzację, to ona będzie tak świetna, jakie dane dostarczymy do algorytmów, które będą na tym działać. No i wyobraźcie sobie taką sytuację. Wchodzicie do Excela, też powiedzmy jakaś mini maszynka do automatyzacji i zadajecie mu takie parametry, wrzucacie sobie w kolumnę dwie wartości wejściowe, czyli na przykład styczeń i kwiecień. No i chcecie, żeby to się zautomatyzowało, prawda? Żeby system na podstawie danych wejściowych zrobił wam, wiecie, wszystkie poszczególne miesiące. No i jeżeli nasz algorytm ma mało danych, to możecie spodziewać się mniej więcej czegoś takiego, więc powstanie nam luteń, kwiecień i jeszcze wszystkie inne, listopadzień, miesiąc, w którym się na przykład urodziłem, prawda? Efekt jest świetnie, o to system prosiliśmy, natomiast czy to będzie konwertować? No to już jest jakby kolejne pytanie.
Co musimy zrobić? Wiemy, że potrzebujemy dobrych danych, wiemy, że potrzebujemy poprawić obecną sytuację, w której się znajdujemy, więc stare, dobre podejście, kiedy tylko i wyłącznie instalowaliśmy kod Analyticsa na stronie, już nie będzie ok, bo ciasteczka są kasowane, bo nie mamy zgód na ciasteczka uzyskiwanych, także to już po prostu nie przejdzie. Jak również potrzebujemy do systemu wrzucać dodatkowe informacje, tak jak też z wcześniejszych, z wcześniejszych prezentacji widzieliście, musimy dokładać informacje o naszych użytkownikach, czy są nowi, czy powracający, jaką mają wartość, dorzucamy ich identyfikatory, maile i tak dalej, żeby lepiej ich rozpoznawać. I w związku z tym musimy uzbroić się w kolejne narzędzie. Prawdopodobnie z niego korzystacie. W większości przypadków mówimy tutaj o Google Tag Managerze, natomiast dążę do tego, że jego musicie wzbogacić jeszcze o warstwy danych, w których będziecie te dodatkowe informacje trzymać, aby potem, pamiętajmy o celu, nasze automatyczne kampanie działały coraz lepiej. Na tym etapie jest większość osób, część przeszła jeszcze jeden krok dalej, czyli dorzucaliśmy do tego wszystkiego nasze wszystkie właśnie narzędzia do zbierania zgód do ciasteczka i mniej więcej w ten sposób wygląda na ten moment większość stron internetowych, które w tym momencie respektują zgodę na ciasteczka, ale <clears throat> mamy jeszcze jeden problem związany z tym, że te ciasteczka będą później kasowane. <clears throat> Natomiast co się dzieje w sytuacji, kiedy ludzie się na ciasteczka nie zgadzają? Na całe nasze szczęście, jeśli korzystacie z Analyticsa czwartego, jeśli macie dobrze podpięte kody, to te wszystkie braki zgód są na całe szczęście modelowane. Więc jeśli to dobrze zrobimy, to znowu poprawiamy jakość naszych danych, respektując jednocześnie zgodę naszych użytkowników. I tutaj wszystko byłoby spoko, czyli mamy lepsze dane, respektujemy zgody użytkowników, natomiast nadal przeglądarki będą kasować nasze ciasteczka, a o to właściwie w większości czasów się opieramy. Także jeszcze jeden element trzeba dodać do naszej układanki i na koniec dnia wdrożenie będzie wyglądało mniej więcej w ten sposób. Tak troszkę elementów doszło. Główny element, który doszedł, to jest ten niebieski na środku, jest to Google Tag Manager Server Side. To jest temat, który na pewno będzie Was interesował w przyszłym roku. To on właśnie będzie starał się utrzymać nasze ciasteczka dłużej przy życiu, tak to nazwijmy w uproszczeniu. To też będzie nasz hub danych, z którego będziemy przesyłać informacje zarówno do systemów reklamowych, jak i do Analyticsa i cała ta ścieżka będzie zbudowana. Więc tak, naszym hubem w przyszłym roku będzie Google Tag Manager Server Side. To jest temat, którym musicie się zainteresować trochę, czy będziecie chcieli, czy też nie. Z tego względu, że to będzie nasza metoda na ten moment, żeby te dane mieć w ryzach, żeby jak najdłużej je trzymać i na nich pracować. Dobrze, zróbmy sobie ściągę, bo z tego wykresu może nie wychwyciliście do końca, na co musimy się przygotować. Pod kątem wdrożeń. Numer jeden, Analytics cztery.
Czy chcemy, czy nie chcemy, prawda? Z dobrych informacji Analytics cztery lepiej łączy dane, ma możliwość modelowania braku danych, dba o prywatność użytkowników, także idzie to w dobrą stronę. Numer dwa to są zgody na ciasteczka, czyli tak zwane systemy do Consent Management Platform. Po prostu musimy respektować zgody użytkowników, więc już nie ma wyboru, to też musimy wdrożyć. Numer trzy to jest wcześniej wspomniany server-side. Po prostu musimy przeskoczyć na architekturę serwerową, tak aby mieć maksymalnie poprawne dane zbierane, które potem będą zasilać wszystkie nasze działania marketingowe. Wspomnieliśmy też o dodatkowych parametrach, czyli właśnie określanie dodatkowych informacji dotyczących użytkownika, jego parametrów i tak dalej. Więc kolejnym elementem będzie wzbogacenie lub zbudowanie warstw danych, w których to te wszystkie dane będziemy umieszczać, tak żeby potem między innymi wasze kampanie Google'owe, jak również Face'owe były tymi danymi zasilane. Czyli mówimy o konwersjach rozszerzonych w Google Adsie, mówimy o Facebook A P I. To wszystko będzie działać właśnie w tym jednym kombajnie na podstawie data layeru, Google Tag Managera i będzie to wszystko spinało się do końca. No i ostatni element, o który też warto zadbać, jest to importowanie danych offline'owych, czyli taki prosty przykład, pozyskujecie leada i potem on konwertuje już offline'owo, o czym Analytics nie będzie wiedział, dopóki go nie poinformujemy, czyli te wszystkie informacje musimy jeszcze zwrotnie cofnąć sobie do naszego systemu, tak żeby móc obliczyć też wcześniej wspomniany już koszt pozyskania klienta, a nie tylko koszt pozyskania leada. Techniczna zabawa. Trochę będzie klikania, jak widzicie. To jest jedna z większych rewolucji, która miała miejsce w tak krótkim czasie w naszym świecie analityki. Natomiast jeśli już zasilimy dane, jeżeli mamy dużo poprawnych danych w naszym systemie, to w końcu możemy przejść na kolejny etap naszego biznesu. Innymi słowy, optymalizację kampanii do tej pory oparte o R O A S i C P A możemy zmienić na L T V i C A C, prawda, pod tym kątem. Więc macie poprawne dane, możecie zasilać system, no i tak jak Mateusz wyliczał to na poprzedniej prezentacji, w końcu technologicznie będziecie w stanie przeskoczyć na nowy sposób podejścia do biznesu. Ktoś wdrożył, ktoś pomyślał, zostaje jeszcze zespół marketingu, który musi nadgonić to wszystko, więc zadaniem marketerów z kolei będzie ogarnięcie czwórki, głównie eksploracji, to jest funkcja, z którą musimy się zapoznać. Numer dwa to będzie łączenie danych w BigQuery. Też pamiętajcie o limitach Analyticsa czwartego, trzeba to gdzieś backupować. Też możemy z innych źródeł danych wrzucać wszystkie informacje do środka, aby skumulować to w jednym miejscu. Looker Studio, wizualizacja danych, stare poczciwe Google Data Studio w nowej odsłonie. Tam wszystkie dashboardy będziemy w tym momencie robić. No i ostatnia sprawa, czyli kwestia segmentacji użytkowników. Tutaj musimy w odpowiedni sposób umieć podzielić tych użytkowników na części, aby lepiej to analizować.
Okej, niby wszystko spoko. Poprawiliśmy analitykę, mamy lepsze dane, mamy wszystko wdrożone. Kampanie robią się same, można byłoby zażartować, oczywiście możemy tam jeszcze w coś kliknąć, ale trochę możliwości mamy mniej z czasem. Rodzi się pytanie, czy my możemy tej sztucznej inteligencji ufać. No i sprawdźmy. Możemy to sprawdzić w taki sposób, że niektóre algorytmy sztucznej inteligencji oprócz optymalizowania naszych kampanii też potrafią rysować obrazy. Więc spróbujcie wyobrazić sobie to. Macie przed oczami ten obraz? Czego możecie się spodziewać na podstawie danych wejściowych? Jest to łosoś. Tylko że nie w tym kontekście, którego się spodziewaliście. No ale okej, może dane wejściowe były kiepskie, poprawiliśmy implementację, wykonajmy drugą próbę, wiecie, system się nauczy. Wyobraźcie sobie to. Macie psy? Wystarczy dołączyć sushi i będzie, prawda? Efekt. Jest sushi, jest pies, pies jest w domku, wszystko się zgadza. Znowu, kontekst danych po prostu nie ten. Dobrze, będzie trochę drastycznie, więc dla wrażliwych osób proszę zamknijcie oczy, jak się pojawi wynik. Czekacie w napięciu? No i ciach, prawda? Nie można powiedzieć, że się pomylił. Po prostu znowu nie jest to ten kontekst, na który byśmy liczyli. Ale idźmy za ciosem. Dorzućmy dużo lepsze dane do naszego systemu, może wygeneruje coś lepszego. Spróbujmy w ten sposób. Uśmiechnięty astronauta pijący kawę na kole podbiegunowym podczas zorzy polarnej. Zdarza się na co dzień, prawda? Także lepiej? Znacznie lepiej. Doprowadziliśmy dobre dane, no i wyszło to, co chcieliśmy. Co prawda nie wiem, skąd mają tam lata, ale to już jest inna historia, prawda? O takie dane walczyliśmy. Dobrze, przełóżmy to na biznes. Wyobraźcie sobie, że podchodzicie do maszynki, jaką jest Google Ads i mówicie jej, dobra, szanowna maszynko, poproszę wziąć pod uwagę nasze L T V, wziąć pod uwagę nasze koszty pozyskania użytkownika i niech generuje nam to tego typu zwrot. Co otrzymamy? Nieskończoność hajsu, prawda? No bo też o to nam chodziło. Do czego dążę? Pod kątem reklam na pewnym etapie dojdziemy do momentu, kiedy maszyna wyklika to za nas szybciej. Ona nie będzie spać, ona to będzie optymalizować, natomiast cały czas będzie to robić na podstawie danych, więc nasza rola jako marketera troszeczkę się zmieni, to znaczy nie będziemy rzeczy wyklikiwać, tylko sytuacja będzie wyglądała w taki sposób. System zbiera dane i optymalizuje kampanię pod ich kątem, natomiast my jako marketingowcy dbamy cały czas o kontekst tych danych, żeby nie wyszedł nam łosoś i sprawdzamy, czy dowozi to odpowiednie wyniki. Jeżeli zachowamy tą współpracę, to nasze biznesy będą dobrze się rozwijać. Dzięki w takim razie i powodzenia we wdrożeniu.